Witajcie! W dzisiejszym wydaniu Independent Trader News skupiam się głównie na niepewności inwestorów co do kondycji spółek technologicznych. Niepewności, która szybko przerodziła się w strach. Rok temu o tej porze na rynku królowała ekstremalna chciwość. Dziś inwestorzy są pełni obaw. Z jednej strony nie powinniśmy być zaskoczeni, w końcu mamy rok wyborczy w U S A, a do tego sezonowość rynku akcji sugeruje, że miesiące sierpień i wrzesień bywają najbardziej nerwowe i często prowadzą do korekty, a nawet bessy. Ale oprócz sezonowości pojawiły się też inne czynniki, które mogą wywołać w najbliższych miesiącach spore zamieszanie. Załamanie wiary w A I. W zeszłym tygodniu w środę inwestorzy stracili wiarę w niekończące się wzrosty spółek związanych ze sztuczną inteligencją. To pogorszenie sentymentu wywołało spadek wartości indeksu Nasdaq sto o ponad trzy procent, co było najgorszym dniem od października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Największych strat doznali liderzy w dziedzinie technologii A I, tacy jak Nvidia, Broadcom czy A R M Holdings. Spore spadki odnotowały praktycznie wszystkie spółki wchodzące w skład Magnificent Seven, przy czym sprawcami całego zamieszania były zaledwie dwie firmy. Alphabet, czyli Google, który co prawda popisał się przychodami i zyskami lepszymi od oczekiwanych, ale kompletnie zaszokował inwestorów poziomem wydatków przeznaczonych na rozwój technologii A I, która póki co nie przynosi jeszcze znaczących zysków, a w zasadzie przynosi straty. Akcje tej firmy spadły o ponad pięć procent, co było najgorszym wynikiem Google'a od stycznia. Tesla straciła ponad dwanaście procent po tym, jak Elon Musk udzielił niewielu szczegółów na temat inicjatywy dotyczącej pojazdów autonomicznych. To właśnie ten projekt, który miałby ruszyć pilotażowo w kilku miastach w U S A w przeciągu zaledwie roku, jest wielką nadzieją dla inwestujących w Teslę. Nadzieją o tyle ważną, że sama sprzedaż samochodów elektrycznych idzie Tesli i nie tylko naprawdę coraz gorzej. Więcej na ten temat znajdziecie na independent trader kropka p l w artykule Świat rezygnuje z elektromobilności. Coraz częściej pojawiają się głosy, że A I to taka sama wydmuszka jak sklepy internetowe w dwutysięcznym roku i że szał sztucznej inteligencji skończy się krachem, tak jak dwadzieścia cztery lata temu, gdy indeks technologiczny Nasdaq sto spadł o ponad siedemdziesiąt osiem procent. Ten pogląd jest poparty wyceną akcji, a wyceny akcji spółek technologicznych osiągnęły historycznie wysoki poziom. Dwa tygodnie temu wskaźnik cena-zysk dla indeksu technologii informatycznych S and P pięćset Osiągnął najwyższy poziom od dwa tysiące drugiego roku. Pomimo wyprzedaży wiele spółek z grupy Big Tech jest nadal wycenianych na bardzo wysokich poziomach. Nvidia jest wyceniana na trzydziestosześciokrotność prognozowanych na najbliższe dwanaście miesięcy zysków w porównaniu ze średnią dwadzieścia jeden dla indeksu S and P pięćset. Apple i Microsoft są wyceniane ponad trzydziestokrotnie. Z jednej strony jestem zdania, że A I jest rzeczywiście bardzo przereklamowane i wtłaczanie tych dwóch literek w niemal każdą kampanię reklamową nowych urządzeń jest po prostu śmieszne. Z drugiej strony warto jednak pamiętać, że spółki projektujące i produkujące mikroprocesory, a także większość spółek Magnificent Seven generuje obecnie dochody nie z A I, lecz z rozwoju e-commerce, popularyzacji zdalnej pracy, gamingu, rozwoju kryptowalut, przechowywania danych w chmurze, cyberbezpieczeństwie i tak dalej. To wszystko są bardzo dochodowe branże. Dlatego też o ile spodziewam się w najbliższych miesiącach korekt notowań dużych spółek technologicznych, to już bessa zbliżona do tej z dwutysięcznego roku wydaje mi się naprawdę mało prawdopodobna. Big Tech versus małe spółki. Mamy obecnie do czynienia z sytuacją, w której wskaźnik cena-zysk dla głównych indeksów może być dość mylący. Dysproporcja w wycenie technologicznego indeksu Nasdaq sto i indeksu małych spółek Russell dwa tysiące wcale nie jest duża. P do E na poziomie trzydziestu dwóch dla Nasdaqa jest bardzo wysoki i wskazuje na przewartościowanie spółek technologicznych, ale z drugiej strony P do E małych spółek wynoszących dwadzieścia dziewięć też nie wygląda zachęcająco. Gdybyśmy patrzyli wyłącznie na współczynnik cena-zysk, to odniesiemy mylne wrażenie, że oba indeksy są po silnych wzrostach, a to nieprawda. Gdy spojrzymy na notowania, to okaże się, że E T F Q Q Q dający ekspozycję na indeks Nasdaq sto od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zyskał niemal siedemdziesiąt pięć procent, podczas gdy E T F I W M z ekspozycją na małe spółki zaledwie trzydzieści procent. E T F S P Y odzwierciedlający indeks S and P pięćset plasuje się pośrodku z wynikiem czterdzieści pięć procent. Dlaczego zatem mamy tak małą różnicę wskaźnika cena-zysk dla big techów i małych spółek? Wynika to z tego, że w przypadku dużych spółek technologicznych mamy bardzo wysokie notowania, ale też bardzo wysokie zyski. Natomiast w przypadku małych spółek wzrost notowań nie jest aż tak imponujący, ale też zyski są słabe. Tak po prawdzie to około czterdzieści procent małych spółek notowanych w U S A leci na stratach. Czy to oznacza, że trzeba się od nich trzymać z daleka? I teraz, jeszcze kilka miesięcy temu powiedziałbym, że tak. Jednak obecnie z dużym prawdopodobieństwem możemy powiedzieć, że w U S A dojdzie w tym roku do dwóch obniżek stóp procentowych, przy czym pierwsza ma być już we wrześniu. Rynek szacuje taki scenariusz z praktycznie stuprocentowym prawdopodobieństwem. Dlaczego to takie ważne? Dlatego, że to właśnie małe spółki są największym beneficjentem obniżania stóp procentowych.
Po prostu zwyczajnie małe firmy muszą posiłkować się kapitałem z zewnątrz, aby się rozwijać. Wysokie stopy to duży koszt pozyskania kapitału i tym samym niski zysk netto lub nawet strata. Sytuacja zmienia się w momencie, kiedy stopy maleją i wracamy do tak zwanego taniego pieniądza. W takim otoczeniu to małe spółki są często górą, zwłaszcza gdy są bardzo innowacyjne. Na wykresie możecie prześledzić, że to właśnie spółki o małej kapitalizacji radzą sobie najlepiej zarówno w okresie trzech, sześciu, jak i dwunastu miesięcy od tej obniżki stóp. Geopolityczne ograniczenia na półprzewodniki. Innym zagrożeniem dla sektora technologicznego jest geopolityka. Trump grozi odsunięciem wojsk U S A od obrony Tajwanu i przeniesieniem produkcji półprzewodników w inne miejsca. Tajwan jest o tyle ważny, że jest tam produkowane ponad dziewięćdziesiąt procent najbardziej zaawansowanych chipów na świecie. Dziś cała światowa gospodarka jest uzależniona od tej małej wyspy położonej niedaleko Chin. Pomimo że wypowiedzi Trumpa to raczej tylko groźby, to nie ulega wątpliwości, że U S A pod jego przewodnictwem będzie kontynuować wojnę handlową z Chinami i prawdopodobnie ją zaostrzy. Już od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w obliczu rosnących napięć między Stanami Zjednoczonymi a Chinami administracja Bidena wprowadziła kontrolę eksportu, aby uniemożliwić Pekinowi uzyskanie zaawansowanych półprzewodników i sprzętu do ich produkcji. Pozornym celem tych ograniczeń było odcięcie Chin od rozwijania sztucznej inteligencji, którą mogliby wykorzystać w modernizacji swojego uzbrojenia. Kontrole eksportu chipów prawdopodobnie nie przyniosą żadnego skutku. Jest mało prawdopodobne, aby znacząco spowolniły modernizację wojskową Pekinu, której znaczna część może zostać po prostu zrealizowana przy użyciu starszych chipów. Ale nie to było prawdziwym celem restrykcji. Zastosowane ograniczenia będą miały prawdopodobnie większe znaczenie, jeśli chodzi o umożliwienie U S A utrzymanie przewagi technologicznej. Mało tego, pozycja U S A jest na tyle silna, że Amerykanie nie tylko ograniczają własny eksport technologii, ale również dyktują, co ma robić w tym względzie Europa. W rezultacie działania U S A będą hamować chińską innowacyjność i wzrost, ale nie za darmo. Firmy produkujące układy scalone w Stanach Zjednoczonych i krajach sprzymierzonych już odnotowują spadki przychodów, ponieważ są zmuszone do opuszczania ogromnego chińskiego rynku. To właśnie takie działania ze strony U S A powodują, że takie skądinąd znakomite spółki jak holenderski A S M L czy japoński Tokyo Electron mogą tracić na wartości, dopóki nie zastąpią Chin innymi rynkami zbytu, a to nie będzie łatwe. Przypomnę, że w przypadku monopolisty produkującego najnowocześniejsze maszyny do produkcji układów scalonych, czyli holenderskiego A S M L, rynek chiński odpowiada za ponad jedną czwartą ich przychodów.
Wybory w U S A i ich konsekwencje. Po tym, jak prezydent Joe Biden zakończył ubieganie się o reelekcję, kampania prezydencka pomiędzy Kamalą Harris i Donaldem Trumpem rozpoczyna się w zasadzie bez wyraźnego lidera. Trump cieszy się czterdziestodziewięcioprocentowym poparciem, a Harris czterdziestosześcioprocentowym, co mieści się w marginesie błędu. Szanse na zwycięstwo Trumpa zmalały, a Harris ma szansę odzyskać zaufanie wyborców utracone dzięki naprawdę bardzo słabym wystąpieniom Bidena. Sondaż C N N pokazuje, że wyborcy powszechnie popierają decyzję Bidena o ustąpieniu i są bardzo entuzjastycznie nastawieni do Harris. Pozostają podzieleni co do tego, czy następczyni Bidena powinna starać się kontynuować jego politykę, czy też wytyczyć nowy kurs. Mimo zmiany kandydata demokratów, to Trump nadal pozostaje liderem sondaży i byłby nim przeciw jakiemukolwiek z branych pod uwagę następców Bidena, oprócz może Michelle Obamy, która prawie na pewno kandydować nie będzie. Nie wiemy jeszcze, jakie będą plany polityczne Harris i jak będzie wyglądał jej program. Znacznie więcej wiemy na temat poglądów Trumpa, bo te znacząco się nie zmieniły od jego poprzedniej kadencji. Mamy dopiero lipiec, ale inwestorzy już obstawiają powrót Donalda Trumpa do Białego Domu. Energetyka, przemysł, finanse i kryptowaluty zyskały na wartości, akcje spółek solarnych i innych spółek sektora czystej energii wprost przeciwnie. Jednak nic nie jest pewne w przypadku zwycięstwa Trumpa. Już teraz widzimy zamieszanie w sektorze technologicznym w związku z sugestią Trumpa, że Tajwan powinien płacić za ochronę U S A. Uważam, że wygrana Trumpa może oznaczać przede wszystkim znacznie ostrzejszą politykę U S A wobec Chin, próbę zakończenia konfliktu na Ukrainie na niestety niekorzyść Ukraińców i tym samym większą nerwowość również u nas w regionie i również na G P W. Umniejszenie znaczenia NATO, umniejszenie znaczenia Unii Europejskiej, obniżenie też podatków U S A, zaostrzenie polityki emigracyjnej, dążenie do obniżek stóp procentowych, zwiększenie zmienności na rynkach kapitałowych, pamiętamy słynne tweety Trumpa i pozytywne nastawienie do kryptowalut. Także różne sprawy mogą się zmienić, natomiast polityka Harris jest w tym momencie dużą niewiadomą. Mimo to uważam, że nie należy wpadać w panikę. Co do Ukrainy, zakończenie tego konfliktu jest o tyle bardziej prawdopodobne, że od wojny odwracają się już sami Ukraińcy, a dążenia do rozmów pokojowych się nasilają. W zasadzie zakończenia tej wojny chcą już wszyscy oprócz U S A. Obojętnie, które z tych punktów miałoby się ziścić, warto wiedzieć, że zarówno zwycięstwo Trumpa, jak i Harris nie powinno wiele zmienić w długofalowej polityce zagranicznej U S A. Stany Zjednoczone mają to do siebie, że tam nie skreśla się dokonań poprzedników tuż po objęciu urzędu.
Tak więc nawet jeśli Trump będzie próbować zakończyć konflikt na Ukrainie, to Polska nadal pozostaje sojusznikiem U S A i w tej kwestii niewiele się zmieni, niezależnie czy następnym prezydentem będzie Trump, czy też będzie to Harris. Tym bardziej, że obecnie wydajemy na zbrojenia niemal cztery procent P K B, czyli niemal dwukrotnie więcej niż się zobowiązaliśmy zarówno wobec NATO, jak i U S A. Chińskie spowolnienie i alternatywne rynki. Chiny po zapaści na rynku nieruchomości nadal nie mogą rozruszać swojej gospodarki i dopiero w tym roku wygrzebały się z deflacji, ale zrobiły to bardzo mozolnie. Przy czym deflacja w przypadku państwa środka jest ewidentnym sygnałem znacznego spowolnienia gospodarczego. Dlaczego? Spowolnienie rozwoju ekonomicznego w Chinach wynika z kilku przyczyn. Jedną z najważniejszych jest sytuacja na rynku nieruchomości, który w pewnym momencie odpowiadał za około, uwaga, trzydzieści procent P K B Chin. Warto prześledzić, jak do tego doszło. Przez wiele lat ceny mieszkań i nieruchomości w Chinach rosły bardzo szybko, co sprawiło, że ludzie kupowali nieruchomości jako inwestycje, licząc na dalszy wzrost ich cen, jak w Polsce. To doprowadziło do sytuacji, w której ceny nieruchomości stały się bardzo wysokie, a wiele osób nie było stać na zakup własnego mieszkania. Deweloperzy zadłużyli się, aby finansować nowe projekty budowlane i kiedy sprzedaż mieszkań spadła, zaczęli mieć problemy ze spłatą swoich długów. Chiński rząd wprowadził restrykcje mające na celu ochłodzenie przegrzanego rynku, w tym limity na zakup kolejnych nieruchomości i większe wymagania dotyczące wkładu własnego. Timing był fatalny. Te działania miały na celu stabilizację rynku, ale w krótkim okresie spowodowały jeszcze większy spadek sprzedaży nieruchomości i kolejne problemy finansowe dla deweloperów. Inwestycje w nowe projekty zostały odwołane. Spadły ceny materiałów budowlanych i wzrosło bezrobocie. Wysokie ceny mieszkań i niepewność na rynku nieruchomości sprawiły, że ludzie zaczęli mniej wydawać na inne dobra i usługi, w związku z czym ceny stanęły w miejscu i pojawiła się deflacja. To spowolniło wzrost gospodarczy, ponieważ konsumpcja jest ważnym elementem napędzającym rozwój ekonomiczny każdego kraju. Niech ten scenariusz będzie również przestrogą dla Polski. U nas również panuje kult nieruchomości, a kolejne pomysły rządowe na preferencyjne kredyty tylko przybliżają czarny scenariusz, którego doświadczyły Chiny. Jak dotychczas chińskie P K B rosło w średniorocznym tempie osiem do dziewięciu procent, tak przewiduje się, że do roku dwa tysiące trzydziestego ten wzrost będzie maleć aż do około trzech procent i dwóch procent do dwa tysiące czterdziestego.
Ta stagnacja w Chinach to ogromny balast dla globalnej gospodarki, a jednocześnie powód do radości ich głównego konkurenta, czyli U S A. Donald Trump już zapowiedział, że po zwycięstwie w wyborach będzie chciał powiększyć cła na chińskie towary nawet do sześćdziesięciu procent, czy ma kompletnie wykończyć chiński rozwój gospodarczy. Nad Chinami zebrały się czarne chmury i moim zdaniem nieprędko wzejdzie tam słońce. Dlatego jestem zdania, że pomimo niskiej wyceny P do E równe osiem, lepiej póki co w chiński rynek akcji nie inwestować. Tym bardziej, że obecnie za niedowartościowane mogą uchodzić również niektóre rynki rozwinięte, w tym sporo europejskich oraz kraje południowej Azji, takie jak na przykład Filipiny czy Malezja. Rynki unijne mogą być również perspektywiczne z tego względu, że Europejski Bank Centralny prawdopodobnie będzie obniżał stopy procentowe szybciej niż amerykański Fed. Na grafice kolorem zielonym oznaczyłem kilka tanich i perspektywicznych rynków, nad którymi warto się moim zdaniem zastanowić. Tąpnięcie ceny miedzi. Spowolnienie gospodarcze Chin niesie ze sobą dość poważne konsekwencje. Myślę, że w najbliższej przyszłości możemy się spodziewać spadku ceny większości surowców, które, których głównym odbiorcą były Chiny, na przykład miedzi. W ostatnich miesiącach Chiny wyeksportowały ogromne ilości miedzi, doprowadzając do spadku jej notowań o ponad dwadzieścia procent, licząc od szczytu z maja bieżącego roku. Po prostu nie potrzebują jej u siebie. Oznacza to słaby popyt wewnętrzny na ten surowiec w Chinach i można się pokusić, by tę sytuację wykorzystać. Uważam, że długoterminowo miedzi będzie brakować z uwagi na różne problemy z jej wydobyciem oraz ze względu na powoli, ale stale rosnący popyt głównie z sektora energetyki odnawialnej. Pisaliśmy o tym szerzej w artykule Jak inwestować w miedź. Jak widać, nie trzeba inwestować bezpośrednio na rynku chińskim, by wykorzystać osłabienie tamtejszej gospodarki, czy też kraje, które mogą do pewnego stopnia Chiny w globalnej gospodarce zastąpić. Minimalne wynagrodzenia ponownie w górę. Od pierwszego lipca minimalne wynagrodzenia w Polsce za pracę wzrosło do cztery tysiące trzystu złotych brutto, a stawka godzinowa to dwadzieścia osiem złotych i dziesięć groszy. To druga w tym roku podwyżka płacy minimalnej i obejmie ponad trzy miliony osób. Na wykresie widzicie, jak gwałtownie rosło wynagrodzenie minimalne w Polsce na przestrzeni ostatnich lat oraz jaki stanowi procentowy udział średniego wynagrodzenia. Obecnie płaca minimalna to ponad pięćdziesiąt procent średniego wynagrodzenia, co jest zgodne z wytycznymi Unii Europejskiej, których musimy przestrzegać. Alternatywą jest wynagrodzenie minimalne stanowiące nie mniej niż sześćdziesiąt procent mediany wynagrodzeń. To drugie rozwiązanie wydaje się być rzetelniejsze, ponieważ średnia wynagrodzeń Jest bardzo zawyżana przez w sumie nieliczne grono osób zarabiających bardzo, bardzo dużo. Między innymi z powodu nowego sposobu naliczania wynagrodzeń minimalnych G U S będzie musiał teraz liczyć medianę wynagrodzeń co miesiąc, a nie tak jak to miało miejsce dotychczas co dwa lata. Zanim wpadniemy w zachwyt i zaczniemy cieszyć się z zacierania nierówności majątkowych, warto wspomnieć kilka negatywnych czynników wzrostu płacy minimalnej, a należą do nich wzrost inflacji, wzrost bezrobocia, wysokie koszty pracy po stronie pracodawcy, pracodawcy ograniczają zatrudnienie, wzrost szarej i czarnej strefy, w połączeniu z programami socjalnymi typu osiemset plus, wzrost wynagrodzenia minimalnego prowadzi do rozwoju mentalności znanej z P R L pod tytułem czy się stoi, czy się leży, dwa tysiące się należy, tylko że w tym wypadku nie dwa tysiące, tylko znacznie więcej. Przykład wielu krajów Europy Zachodniej pokazuje, że wysoka płaca minimalna zabija motywację do rozwoju i budowania kariery. Przypomnę też, że w Szwajcarii, którą zawsze traktuję trochę jak wzór do naśladowania, nie ma ustawowej płacy minimalnej, o czym, uwaga, zdecydowali sami wyborcy w dwa tysiące czternastym roku. To, ile się tam zarabia, zależy od efektywności pracy i jak widać po zarobkach Szwajcarów, nie jest to wcale złe rozwiązanie. A wy jak uważacie, czy ustawowo określona płaca minimalna to dobre rozwiązanie? Jak powinna być liczona? Dajcie znać w komentarzach. A na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że przy okazji kolejnej części nastroje inwestorów się już unormują, a strach ponownie przemieni się w optymizm, byle nie za duży. Dzięki za uwagę.